Cześć wszystkim, nazywam się Weronika i witam Was serdecznie na moim vlogu. Dzisiejszy vlog będzie połączony z takim mini tutorialem, mianowicie będziemy robić taką oto dynię. W ogóle nigdy nie myślałam, że kiedyś nadejdzie taki czas, że będę robiła jakieś takie, no nie wiem, zabawkowe rzeczy na drutach, ale powiem Wam szczerze, że to jest mega wciągające. No i dodatkowo to też jest super patent na jakby radzenie sobie z resztkami włóczek, bo generalnie no, taka mała dynia nie wymaga dużo włóczki i w moim przypadku nawet ważyłam tą dynię oczywiście bez wypełnienia i to było właśnie 12 gram, więc takie resztki jak najbardziej tutaj się przydadzą. Jeżeli chodzi o włóczkę, no to oczywiście będziemy potrzebować włóczkę na samą dynię i na ten właśnie mały taki ogonek w jakimś kontrastowym kolorze. Ja mam taką włóczkę w ciemno, nie wiem, zielonym kolorze. Bardzo fajnie mi się wydaje, kontrastuje. Co jeszcze? Druty. Druty na żyłce lub druty pończosznicze, bo dynia będzie robiona w okrążeniach. Oczywiście można ją robić na płasko, w temu z powrotem, później zszyć, no ale po co ta dodatkowa robota, jeżeli można od razu zrobić ją w okrążeniach. Igła dziewiarska oraz nożyczki. Standardowo potrzebujemy zawsze do każdego projektu. Nici. Dodatkowo jeszcze będę potrzebowała takich właśnie nici, a już tłumaczę dlaczego. Ja będę robiła te dynie z włóczki tweedowej, a włóczka tweedowa ma to do siebie, że jest bardzo krucha. A w przypadku dyni jednak potrzebuję tej mocy, więc no, będę potrzebowała po prostu dodatkowych nici. Jeżeli nie robicie z włóczki tweedowej, robicie z jakiejś mocniejszej nici, to tego nie potrzebujecie. Wypełnienie. Jakiekolwiek wypełnienie do zabawek, nie wiem, do poduszek, do czegokolwiek. Ja wybrałam kulkę silikonową i uwaga, to jest bardzo ważne, bo kiedy zamawiałam, zastanawiałam się, czy wystarczy mi te 250 gram, bo 250 gram nie brzmi wcale tak dużo. Wystarczy. I jeszcze trochę szczegółów, żeby zobrazować, jakiej wielkości będą te dynie, bo szczerze mówiąc musiałam się trochę nagimnastykować i zrobiłam kilka sztuk, żeby jakby obliczyć, jakiej wielkości w końcu wyjdą. Ja robiłam na drutach 4 mm, włóczka 50 gram i około 120-130 metrów i wychodzą właśnie według tego tutoriala, który Wam za chwilę już pokażę, wychodzą takiej oto wielkości dyni, które idealnie się mieszczą tak w dłoniach. To jest tak, żeby właśnie mniej więcej jakby mieliście świadomość tego, jakiej wielkości te dynie na końcu powstaną. No to co? Zaczynamy. Będziemy robić taką oto dynię, właśnie taki wzór.
Jeśli nie macie włóczki tweedowej, to o czym mówiłam jakby wcześniej, to zostawcie taki dłuższy ogon, bo później przy pomocy tego ogonu będziecie po prostu zszywać tę dynię. Zostawiacie po prostu dłuższy ogon i nabieracie oczka. Ja tutaj nie będę zostawiała tego ogonu, bo później będę zszywać przy pomocy takiej zwykłej nici do szycia na maszynie. Więc normalnie nabieram te 56 oczek. Nabieram to przy pomocy zwykłego naboru oczek. Nie ma potrzeby tutaj kombinować z jakimś bardziej skomplikowanym. Jeśli ktoś nie umie nabierać tych oczek, polecam filmik, który też podlinkuję tutaj, gdzie krok po kroku bardzo powoli tłumaczę, a tutaj po prostu od razu przejdę do nabierania oczek. Dobra, mam te 56 oczek i teraz muszę połączyć w okrążenie. Tutaj przesuwam po prostu te oczka na żyłkę. Gdzieś w połowie tych oczek żyłkę wyciągam i przesuwam z powrotem na druty. Tutaj nie nabieram też dodatkowego oczka do łączenia w okrążenie, bo to w sumie nie ma znaczenia za bardzo i tak tego nie będzie widać. Jeżeli chodzi o wzór na taką dynię, to on wygląda następująco. 7 oczek prawych, jedno oczko lewe. To powtarzamy do końca okrążenia. Zaczynamy, wyciągamy tutaj drut i zaczynamy od przerabiania 7 tych oczek prawych. Łączymy w okrążenie. 7 oczek prawych i jedno oczko lewe. Powtarzamy.
7 oczek prawych i jedno oczko lewe. I tak powtarzamy do końca okrążenia. Dobra, mam to pierwsze okrążenie skończone. Tak to wygląda. I teraz będę kontynuowała tę pracę w okrążeniach. Kolejne 30 okrążeń. Będę powtarzała cały czas ten sam wzór. 7 oczek prawych, jedno oczko lewe. 7 oczek prawych, jedno oczko lewe. Gotowe. To są moje 30 okrążeń, więc teraz czas zamknąć te oczka. I tutaj mamy dwie opcje. Możemy jedno okrążenie jeszcze dodatkowe wykonać i w tym okrążeniu przerobić każde dwa oczka razem, żeby jakby zmniejszyć tą liczbę oczek, żeby było łatwiej zaciągnąć, a potem już zamknąć oczka, albo po prostu od razu zamknąć te oczka. I ja tak zrobię właśnie. Zamykamy też najzwyklejszym sposobem. Przerabiamy pierwsze oczko, przerabiamy drugie oczko i przyciągamy to pierwsze oczko przez to drugie. Podlinkuję też filmik taki bardziej szczegółowy, żebyście mogli sobie zobaczyć. I tak każde kolejne oczko przerabiamy, przeciągamy, przerabiamy, przeciągamy. I w ten sposób do końca okrążenia. I tutaj też, jeżeli na przykład robicie nie z włóczki tweedowej, to możecie zostawić dłuższą końcówkę, żeby tą końcówkę później użyć do szycia. Ja nie będę tego robiła, więc po prostu obcinam tutaj i tyle. Tak to wygląda. I teraz przed nami kolejny etap, szycie. Żeby zszyć, to będę potrzebowała właśnie kawałek nitki w tym kolorze. To jest mniej więcej taki, no, zbliżony. Ja będę korzystała z podwójnej nitki. Igła.
Gotowe. Teraz obojętnie z jakiego końca, czy od początku, czy od samego końca, zaczynamy. Tutaj jakby no nie ma żadnych reguł, po prostu musimy zaciągnąć tutaj tę część. Więc najzwyczajniej w świecie możemy do każdego oczka, możemy tak jak popadnie, tylko no nie zbyt luźno. W ten oto sposób do końca. Tutaj mam na końcu taką pętelkę, przez to, że korzystałam z podwójnej nitki, więc mogę jakby do niej wprowadzić igłę, żeby po prostu zaciągnąć. Na tę końcówkę chowamy do środka. Po prostu mocniej zaciągamy. Oczywiście za pierwszym razem nie uda się zaciągnąć tak idealnie, żeby nie było tej dziureczki. Więc co robimy w tym przypadku? Po prostu robimy jeszcze jedno kółko zaciągające w ten sam sposób, jak robiliśmy przedtem. Po drugim okrążeniu to wygląda mniej więcej w ten sposób. Więc przeciągamy tą nitkę do środka i tam już zaciągniemy raz jeszcze i zrobimy supełek.
Jeżeli chcecie, żeby było mocniej, możecie zrobić jeszcze jedno okrążenie tutaj na środku. Zaciągamy i po prostu robimy supełek, żeby to się trzymało. I raz jeszcze. I tyle. Póki co zostawiamy tą niteczkę. Mamy teraz coś takiego i musimy to wypełnić przy pomocy naszego wypełnienia. Tutaj szczerze mówiąc nie mam większego doświadczenia i nie wiem, ile powinno być tak naprawdę, więc tak wypełniam na oko. Mi się wydaje, że powinno wystarczyć. Też nie możemy za dużo tego wypełnienia tam włożyć, bo później to będzie takie super sztywne, a ja bym chciała, żeby to było miękkie. Dobra, potem jak już mamy wypełnienie włożone, musimy też zaciągnąć tę górę. Żeby zaciągnąć tę górę, będziemy potrzebować znowuż nitki. Będę używała takiej podwójnej nitki, tak jak ostatnio. Robimy dokładnie to samo. To możemy obciąć albo to też do środka, nie ma to znaczenia. W ten sam sposób jak ostatnio zaciągamy też górę. Jeżeli została Wam końcówka dłuższa, no to oczywiście możecie użyć do tego końcówki.
Jesteśmy tutaj przy tym supełku, przeciągamy i wystarczy zaciągnąć. Ostrożnie, bo tutaj jak się urwie, to wiecie. Robimy coś takiego. Teraz wydaje mi się, że jest idealnej miękkości. I robimy też w ten sam sposób jak poprzednio. Robimy jeszcze jedno dodatkowe okrążenie, żeby to mocniej zaciągnąć. Właśnie w drugim już tak mocniej się zaciąga. Dobra, mamy to. Robimy supełek. Też przytrzymujcie tak, żeby to się nie rozjechało. Ten supełek to w zasadzie gdziekolwiek, bo nie będzie go widać w ogóle. I jeszcze jeden. Możemy to odciąć. Dobra, mamy to. I teraz na przykład, jeżeli robiliście to jakimś innym wzorem, no to możecie tak zostawić, to już w miarę wygląda jak dynia. Ale będziemy potrzebować jeszcze dodatkowych kroków, żeby ta dynia była podobna kształtem do tej. Ten kształt będziemy tworzyć też przy pomocy niteczki i igły. Znowu to będzie podwójna niteczka. Dobra, musimy tutaj tą niteczkę naszą, którą będziemy zaciągać, umiejscowić gdzieś pod spodem. Nie wiem, wybieramy, że to będzie nasz spód albo góra, tutaj w zasadzie nie ma znaczenia. I przez środek przebijamy igłę.
Dobra, jesteśmy. I będziemy zaciągać, przekładając tutaj niteczkę w tych miejscach, gdzie mamy to jedno oczko lewe. To będzie tak wyglądało po tym, jak będziemy zaciągać. Drugą opcją jest nie zaciąganie jakby po zewnętrznej stronie, a przeciągnięcie w ten oto sposób jakby w co drugie oczko lewe. Też tak można zrobić. To są jakby dwa alternatywne sposoby, dzięki którym uzyskamy jakby ten sam wygląd. Ja będę korzystała z tego pierwszego sposobu, gdzie będę po zewnętrznej stronie po prostu zaciągać. Więc tak, przykładamy tą niteczkę tam, gdzie mamy to oczko lewe i znowu przebijamy przez środek. Zaciągamy. Zaciągamy tak, żeby powstał taki kształt. I idziemy dalej do kolejnych oczek lewych. Przekładamy. Przytrzymujemy też palcem, żeby to się nie rozsypało to pierwsze. Przebijamy przez środek i zaciągamy. O, mamy już. Kolejne. Przytrzymujemy cały czas tą niteczkę. Przekładamy przez środek, przebijamy, wyciągamy tutaj igłę, zaciągamy. I mamy to, mamy ten kształt. Teraz musimy po prostu zrobić supełek, żeby to się w ten sposób trzymało. Zaciągamy, przytrzymujemy palcami. Jest. I jeszcze jeden.
Tak wygląda ta moja dynia. Możecie na przykład, gdzie, nie wiem, jest niewystarczająco zaciągnięte, poprawić i podciągnąć. I teraz czas na ogonek. Tego nie będę obcinać, po prostu zostawię, żeby przy pomocy tej końcówki przyszyć ogonek. Żeby go wykonać, używam właśnie takiej ciemnozielonej włóczki. I tak, nabieram, też będę robiła go w okrążeniach, nabieram 6 oczek i łączę te 6 oczek w okrążeniach. Może dla kogoś będzie łatwiej używać nie drutów na żyłce, tylko takich drutów pończoszniczych. Jak najbardziej może w ten sposób zrobić. I przerabiam 6 okrążeń. Same oczka prawe. Tutaj łączę w okrążenie. Same oczko prawe. Mam tutaj 6 okrążeń i kolejne siódme okrążenie będziemy przerabiać po prostu oczka razem. Po 2 oczka. Oczywiście jako oczka prawe. Żeby to zrobić, wbijamy drut nie do pierwszego oczka, tylko od razu do drugiego. Zahaczamy też o pierwsze, czyli wbijamy do dwóch oczek i przerabiamy jako oczko prawe. I właśnie z tych dwóch oczek powstało nam jedno. I to samo robimy z tymi czterema oczkami, które nam zostały. I ostatnie dwa. Zrobię troszkę miejsca. Tutaj zostało nam 3 oczka. Teraz obcinamy, póki co zostawiamy je tutaj na drucie. Obcinamy włóczkę. Bierzemy igłę i po prostu zaciągamy razem te 3 oczka.
Raz, dwa, trzy. I zaciągamy. Tą niteczkę po prostu chowamy do środka. Musimy ją wyprowadzić na lewą stronę. O, w ten sposób. Możemy też troszkę wypełnić właśnie naszym wypełniaczem środek, albo na przykład te wszystkie końce, które mamy, te końcówki schować do środka. Mogę na przykład do tego użyć, nie wiem, długopisu. I mamy to. Ostatnia rzecz, która nam została, to jest właśnie przyszycie tego ogonka do dyni. I ja to przyszyłam w ten sposób. Ta igła z nitką jest jakby tutaj przy tej dyni. Przeciągam przez ogonek, przez sam dół, bo to jest dół. O, będzie w tym miejscu. I przeciągam tutaj, o, w ten sposób. Raz jeszcze przez dynię. I jest we właściwym miejscu. Można tą czynność powtórzyć, aczkolwiek no nic się z tym ogonkiem nie stanie, nie będzie go szarpał, chyba że ktoś go będzie szarpał. I robimy supełek. Obcinamy niteczkę. I proszę bardzo. Jest gotowa. I to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chodzi o wzory, to tylko Wam jeszcze tutaj powiem jedną rzecz. Tutaj na przykład robiłam zwykłym Francuzem, ale całe wykończenie na tej samej zasadzie, jak w tym przypadku właśnie, jak pokazywałam Wam na tym tutorialu. Tutaj akurat nie zaciągałam tymi niteczkami tej dyni, bo chciałam po prostu jakąś tam inną.
To jest, ile to jest? 3 oczka prawe i jedno oczko lewe, czyli liczba tych oczek po prostu, którą nabieracie, musi być podzielna przez 4, żeby, no, jeżeli robimy na przykład w okrążeniu, żeby to ładnie wyglądało. No to jest ta właśnie według tego samego wzoru, jak przed chwilą zrobiliśmy. Więc tutaj generalnie można w ogóle dowolny wzór, z tego co widziałam na internetach, naprawdę jest dużo możliwości, znaczy mówię teraz o dyniach na drutach, bo szydełkowe wiadomo to jest jakby trochę osobny temat, ale też podejrzewam, że tylko oczka będą się różnić, a jakby metodyka będzie ta sama. Więc możecie tutaj kombinować, wybrać po prostu dowolny wzór, jaki sobie tylko zechcecie i zrobić taką oto dynię. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten vlog. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich bardziej praktycznych vlogów i tutoriali. Dajcie znać też, co myślicie o tym vlogu. Będzie mi bardzo miło przeczytać. Dziękuję Wam, że byliście ze mną i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym vlogu.